I znowu ścigają tych biednych pisiorów. Szanowni Państwo, witam w siedemdziesiątym szóstym numerze Obłudy i Cyników. Szanowni Państwo, słyszymy dużo w kwestiach podatkowych, w kwestiach Nowego Ładu. Musimy również pamiętać o tym, że wszystko to, co mamy, czyli tą mm, inflację, jest, zwią- jest związana z kowidem dziewiętnaście i z, ze stylem życia, który musimy niestety uprawiać od pewnego czasu. To znaczy musimy pewne rzeczy ukrywać. Mm, a w zasadzie tymi, może nie rzeczami, bo to brzydkie określenie, ale są nasze osoby. To siebie musimy ukrywać, bo musimy, szanowni Państwo, liczyć się z tym, że wszystko to, co dzieje się w międzyczasie na świecie, ma olbrzymi wpływ na to, jak my się zachowujemy, jak my postępujemy. No, Mistrzostwa Świata w Katarze, na którzy wszyscy, szanowni Państwo, tak liczą. Te mistrzostwa, na które wszyscy tak liczą, tak naprawdę mogą, szanowni Państwo, stać się dla nas bardzo niekomfortowe. Dlaczego? Dlatego, bo nawet jeżeli pojedziemy, jeżeli jakimś cudem pokonamy Rosję, a potem Szwecję czy Czechy, to przywieziemy zarazki. Przywieziemy chorobę z Bliskiego Wschodu. Jaką? No przecież tam też jest koronawirus i inne odmiany. Wszędzie są kor- koronawirusy, już na całym świecie. I to, co będzie robione ze szczepionkami. Ja wiem, wszyscy mówią szczepić się, szczepić, szczepić. Oczywiście, to jest pewna, pewna ochrona. Jeżeli pamiętamy o pewnej rzeczy, szanowni Państwo, często się zapomina, jak przeprowadzone są badania, jak są rozprowadzone w fazie laboratoryjnej y, szczepionki, czy również różne leki w fazie mm, powstawania. To nie jest tak, szanowni Państwo, że mamy już szczepionkę. No, jeżeli mamy już szczepionki od razu na pojawiający się wirus, to znaczy, że ktoś ten wirus musiał wywołać, że wiedział, że będzie i przygotował szczepionkę. Prawda? Ale tutaj y, nie brnijmy w spiskową teorię świata, ponieważ w spiskową teorię dziejów świata, tak. Y, ponieważ, szanowni Państwo, uznajmy, że przeprowadzane są normalne badania. Jeżeli są przeprowadzane, to mamy grupę testowaną, Na, która jest zawsze podzielona na dwie grupy. Jednej daje się placebo, drugiej mówi, że dają się szczepionki. I tym, którzy myślą, że dostali placebo, którym się to powie, to oczywiście nie będą zdrowić. Tym, którym się powiedziało, że daje się szczepionkę, to będą zdrowić. Tutaj, szanowni państwo, mówią lekarze, że bzdurą jest, że własny organizm sobie zaradzi, bo zawsze potrzebne jest, potrzebne jest, szanowni państwo, lekarstwo. Ale doświadczenia właśnie naukowe udowodniły, że jest wręcz przeciwnie, że umysł człowieka ma bardzo duży wpływ na jego zachowanie, na, na proces myślowy i również na to, co wynika z podstaw leczenia się własnego organizmu. Jeżeli zawiedzie nasza naturalna ochrona, to żadna <laughs> szczepionka nam nie pomoże w niczym. To po pierwsze. Po drugie, ja wierzę, że są genialne umysły. Mm, a właśnie, genialne umysły, badania biologiczne, biologii, chemiczne, tak naprawdę te postępowe zostały zawieszone jakieś dwadzieścia dwadzieścia pięć lat, lat temu, bo nauka poszła w zupełnie innym kierunku. Wszyscy liczyli, że będzie postęp, a mamy tak jakby cofnięcie się, cofnięcie się w rozwoju. Więc proszę mi tu nie mówić bzdur, że możecie w tydzień wyprodukować, wyprodukować szczepionkę na nowe, na nowe zachorowanie, jak nawet nie macie przeprowadzenia podstawowych badań klinicznych. Nie przeprowadziliście podstawowych badań, a już macie szczepionkę. W bajeczki to możemy sobie wierzyć, wiecie, to możemy milusińskim na dobranoc opowiedzieć bajeczkę, poczytać, wziąć książeczkę, bo tak się robi, bierze się książeczkę, czyta dzieciaczkom, tak, na dobranoc, żeby usnęły i jeszcze tak łagodnie, żeby nie miały koszmarów, bo jak będą jakieś koszmarki, chociaż, szanowni państwo, ja jako dziecko obejrzałem sobie taką, taką bajeczkę puszczoną w telewizji, nazywało się Obcy, ósmy pasażer Nostromo. Moi kuzyni czy kuzynki pod poduszkę się chowały i ba- bały się po prostu wyjść, potem zwykłego, zwykłego pająka wilka się boją. A człowiek, no to fajny, no fajny, ciekawy film, bardzo ciekawy. Mnie jako mal- malucha to zainteresowało, moją rodzicielkę również. No, mniej może rodziciela, no, no ale te, te kuzynki też były od jego strony, no to wiadomo, że się troszeczkę <clears throat> stworka przestraszyli, ale ten stworek to było powiększenie modliszki, która występuje we Włoszech i jest pokarmem dla kur.
Nie mają naprawdę wyobraźni Amerykanie, no ale to, ma, to miało bawić, chociaż horror ma straszyć. Ale wracajmy do tematu szczepionek, bo nie chcę się pogubić. To była takie, takie małe rozrywkowe, mm, rozrywkowe odejście od tematu, albo nie, no po prostu tak samo, tak samo jak twórcy tego, tej, tej serii Obcy traktują, traktują odbiorcę troszeczkę tak, mm, jak takiego słabo umysłowego. Tak, tak, tak traktują lekarze, politycy. Uważają, że można coś z czegoś wynaleźć. Wziąć sobie czarodziejską różdżkę i wmówić bajeczkę dorosłym ludziom. No niestety, niestety, szanowni państwo, tak nie jest. Tak nie ma i to nie jest takie proste. To nie jest takie proste, że ktoś sobie weźmie i już jest kolejna szczepionka. Już mówią niektórzy specjaliści od medycyny, że wzięcie trzeciej już nie tylko osłabia ochronę naturalną, tylko niszczy tą ochronę. I potem już trzeba będzie kolejne, kolejne, kolejne dawki. Mnie się coś przypomina, że branie tak co chwila to jest uzależnienie, prawda? No, w niektórych chorobach, które nie potrafimy wyleczyć, a jest ich setki, bo nawet jak mamy jedną chorobę, to mamy jej tyle odmian, że, szanowni państwo, ciężko jest wyleczyć. Więc bajdy możecie opowiadać, naprawdę, możecie bujać ile wam się podoba, ale dlaczego ludzie nie chcą brać szczepionek? Dlaczego? Dlatego, bo nie mówicie ludziom, że szczepionka w pewnym stopniu może ochronić. I nie w sensie, że wy to wiecie, tylko macie nadzieję, że ta szczepionka ochroni. Tak przedstawiając sytuację w ten sposób, to przedstawiając, macie szansę, że ktoś wam uwierzy i wtedy weźmie. Ale gdy mówicie w stu procentach weź jedną dawkę, potem drugą dawkę, w stu procentach weź trzecią dawkę, jak wziąłeś dwie. Nie, nie, weź czwartą, piątą, szóstą. Wiesz, jest kolejna odmiana, siódmą weź. I na pewno pomoże. Może pomóc, ewentualnie, ale nie wiesz, dany polityku, dany naukowcu, że pomoże, bo gdzie masz te badania? To my jesteśmy królikami doświadczalnymi. To my, społeczeństwo. Nie wmawiajcie nam głupot, że w stu procentach będziemy wyleczeni. Jeżeli śmiertelność jest również u osób zaszczepionych. Mówicie, ale co prawda umarło sto osób, ale dwie z nich były niezaszczepione. Dwie!
Czyli to złe jest, trzeba się szczepić. A dziewięćdziesiąt osiem ludzi, czy uważacie osób, które były zaszczepione i, czy na, i umarły, czy naprawdę uważacie za skończonych tumanów ludzi? Za kogo wy uważacie? Siebie? Nas? Co wy sobie wyobrażacie, że wy kim jesteście? Chcecie zas- zastąpić najwyższego? Nie. Nie zastąpicie. Jesteście tylko politykami, których my wynajęliśmy do reprezentowania nas, społeczeństwa. Więc bajki sobie włóżcie i czytajcie swoim dzieciom, jak macie. Jak je posiadacie. Chociaż szczepionka ma przetrzebić też populację pod względem tego, że yy, może wywołać impotencję albo w ogóle brak nasionek. Więc, szanowni państwo, tu głupot nie mówcie. Nie to, że ja teraz mówię coś, jakieś bzdury wymyślam, ale to są naukowo udowodnione fakty. Fakty przez waszych naukowców. Jeżeli wy nie wierzycie własnym naukowcom, hmm, jeżeli wy nie wierzycie własnym naukowcom, no to wtedy, wtedy, szanowni państwo, jest z wami problem. Jest z wami problem. I ja na ten problem nie mam żadnej recepty. Po prostu wy musicie wierzyć w coś, a my musimy wierzyć w coś innego. Jeżeli czegoś takiego nie będzie i te dwie opcje się nie spotkają, czyli wiary w coś innego społeczeństwo, co innego polityk, no to szanowni państwo, tu jest problem. Szczepionki są drogie. Było lekarstwo, prawda? Było lekarstwo, podobno w chorobie Parkinsona pomagało, ale również na koronawirus. W tej fazie pierwszej mogło pomóc, ale powiedzieliście, że to jest bzdura, że darujemy sobie to lekarstwo, niech ktoś inny nad tym myśli, my na razie sobie to darujemy. No i szanowni państwo, co teraz mamy? Teraz mamy sytuację, że o tym lekarstwie już zapomniano. Podobno drugie jest amerykańskie, ale też o nim zapomniano. Natomiast o szczepionkach ciągle, ciągle wymyślają nowe, na nowe warianty koronawirusa. A może po prostu, szanowni państwo, patrząc na Częstochowę, przestańcie tłoczyć się, tłoczyć się jak Bydło do uboju, przepraszam za wyrażenie, ale tak w autobusach. Jak ma być przestrzeń, to niech ta przestrzeń będzie, a co wy robicie? Nie nosicie masek, tłuczycie się w autobusach. Żyjecie tak, jakby mm, tego wirusa nie było i to powoduje, że coraz bardziej, coraz bardziej popadacie w obłęd, ponieważ rezultatem tego wirusa jest, jest coraz większa liczba zachorowań i zgonów. Jeżeli wy nie zaczniecie bezpiecznie, yy, jakby to powiedzieć, żyć, to nie, ja nie mówię o strachu, bo to też jest głupotą. Strach jest niepotrzebny, ale żyć można komfortowo, zabezpieczając się przed konsekwencjami. Przed konsekwencjami. Ale co ja, do kogo ja mówię? Wy macie na niechcianą ciążę, yy, ciążę aborcję, tak? A nie uprawiać seksu. A zabezpieczać się podczas stosunku. No i tak samo jest tutaj. Z koronawirusem. Nie chcesz się za- zarazić? To nie rób ryzykownych ruchów. Nie rób takich ruchów. Zachowuj się normalnie, a nie jak to bydło stłoczone w autobusie. Pchacie się, pchacie i co wam z tego przyjdzie? Co wam z tego przyjdzie, że, że wsiądziecie do tego, nie do innego? Kwatera na cmentarzu? No tak, no chyba, że to chcecie. No ale to ja nie jest moja droga. I tak jak powiedziałem, zachowania bezpieczne. Ograniczenie wyjazdów, zwłaszcza zagranicznych. Nie latać po świecie. Nie zachowywać się jak skończoni idioci. I wtedy będzie mniej zachorowań. To jest prosta recepta. A wy co robicie? Wiecie sami. I szczepionka wszystko załatwi. Wszystko. Jest nowy i już na pewno na ten macie. Wiedzieliście, że będzie ten koronawirus, nowa wersja? To może sami ją wypuściliście, no bo tak to wygląda. A jeżeli nie, to skąd wiecie? Nauka, a nie magia. Mówicie, nie, bo to są głupoty, bo to, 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 to. I potem wierzycie w magię, w wampiry, <laughs> wilkołaki, a nie w rzeczywistość. Nie w świat rzeczywisty. I mówi, i mówi, dziec, mówi jedno dziecko do drugiego, co byś się bał, jakby cię wilkołak, wampir zakotował czy zombie? I pisior! No i właśnie wy takimi jesteście ludźmi. Tak ograniczacie umysłowo, straszycie. Tak jak Platforma PiSem, tak wy konsekwencjami niezaszczepienia, a o szczepionkach nie macie bladego pojęcia.
Tak w polityce, jak i w zdrowiu jesteście mentalnymi lajkami. Jesteście całkowitymi lajkami. Tak jak pani z Krakowa, która nie skończyła medycyny, a przez dziesięć lat uprawiała swój zawód, potem chcieli lekarze udowodnić lekarskie błędy, ale nie było. Dlaczego? Bo sobie poczytała książki, była na tym samym poziomie, co wasi wykształceni lekarze. To też daję pod rozwagę. I do usłyszenia w kolejnym wydaniu. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Miejmy nadzieję, że słuchani przez mądrzejszych ludzi. Pozdrawiam.